Witam was, widzowie, na najlepszej serii na moim kanale. O, no. Nie pytajcie sobie, to zrobiłem. Więc dziękuję wam serdecznie za 35 subskrypcji, 35 lajków pod tamtym filmem i zapomniałem. Nie no, oczywiście za 2200 wyświetleń. Więc teraz wracamy do tej giereczki po długim czasie, bo tam chyba 5 miesięcy? Nie wiem, już nie pamiętam. Wziąłem zadanie na pole 43A. Jakby co, to tutaj nic nie zaciągałem na razie. Znaczy, zaciągałem, ale nie wiem, jak mi się to stało, więc doładowałem sobie pieniądze i to całe spłaciłem. Chciałem realistycznie się... O kurczę, będę musiał to... Chciałem realistycznie, a się nie dał, więc tutaj na moim polu będą sobie siać, a ja zrobię inne pole, bo mam takie zadanie. Wziąłem. Bo mi się nie chce robić tego pola. Już wolę zrobić inne czyjeś. Jakieś. <clears throat> O kurczę, 4%. Trzeba zamówić. Uhuhu, zboże. A co tu się zamówiło? Tu się zamówiło, no. Pioner kup. A nie wiem, przypadkiem? Nie wiem, tak. Zobacz. Ale trzęsie strasznie. Tak, jeszcze miałem. Ja złe kupiłem. Patrzcie, ja złe kupiłem. Takie się kupowałem, takie. Dobra, ciekawe, ile w tym mam. SOS. O, ukośnik. Ha! Prawie całe wyszło. Czyli to jest to, czym mam robić to. Dobra. Dobra. A już co sobie mogłem to rzeczem, bo 1400 po co założyłem nawet. Co mam jakiś wykrzyknik tu? A, że elewator zbożowy, bo znowu dobra. Wiecie co? Widzę, jak wy byście mieli tak wybrać, wolicie jakieś małe pole, ale czymś taniutkim, czy duże pole, ale czymś giga, giga dobrym?
Próbowałem jakby co to... Tłumaczę się, dlaczego tak długo nie było filmiku. Próbowałem nagrywać, ale to mi OBS nie zadziałał, to mi ktoś przeszkodził, to mi coś się stało, więc przepraszam. Nie chciałem, ale tak się stało i nie chciałem. Se wynajmę chyba pracownika, żeby mi to robił, gdy ja będę się zajmować innymi rzeczami. Od razu chyba podczepię, nie będę na to kładać, to jest to tuż jest tu, to... O, troszkę duże. Uśmieszek. Troszkę duży uśmieszek. Okej, teraz jak tu to kosić? Pytanie. Tak chyba będzie opłacalne. Spyk. B. A, zapomniałem, że to trzeba rozkładać. Już dawno nie grałem. Ale mało to jest. Jestem ciekaw, ile to ma. Później sobie będziemy wałować, jak mi się zasieje na moim polu. Puszczę sobie pracownika. Co ty robisz? Człowiek, człowiek. Dobra, później pewnie to poprawimy. Czekajcie, on wstrzyma? Nie. I praca na polu frajerze. No, czekajcie, gdzie to jest? Tu jest ten. Tu jest ten Ursusik. Dobra, będzie trochę kasy z tego. Z tego się cieszę. Każdy mówi, po co robisz lepiej. Lepiej robić, zamiast wynajmować pracowników. Prawda, żeby ci pomagali, ale to musisz mieć maszyn parę. Parę maszyn. Ej, właśnie, ej, ja mądry jestem, ej, ja mądry jestem. Wezmę mojego do tego. Jeszcze moim to będę robić. Smózg, ludzie. No najpierw muszę wyładować to, co w nim mam. Rozłożę się ta rura, sięgnie? Sięgnie. Teraz E, O, N.
Bo nie, to Rex. Dobra, już o. O. No o mówię. Klikam to. Czy 0 to się klika? 0. Nie wiem, raz. O. 0. Nie wiem, raz, o, raz. 0. To jest klakson pod 0 jest. Co jest? Ja nie wiem, skraszowałem farminga czy co? Patrzcie, sarna. Co jest? Często się spotyka sarny, ale ładne są. Gdy się jedzie, to one tak uciekają. Fajnie. Patrzcie! <laughs> Po moim polu biegają. Nie, po moich terenach biegają. Uch. Spokojnie. No dobrze. Co tak? Aha, to są... Naprawili troszkę. Jakby kiedyś to dobrze. Nie wiem. Czy jak skosimy już to pole, to ja mam umyć mu, czy nie? To się tą maszyną. Ja mam umyć, czy nie? Nie wiem. Puszczę sobie tam na końcu, ale pole gigantyczne. Kurczę, skosił już troszkę. Do góry się jedzie, żeby sprzedać ten. Rowiec. Wełnę, żeby sprzedać. Bo swoimi rzeczami to ja bym tego to pole kosił z parę godzin, a to jest tylko 1400. Pomocnik B. Super tego ten. I ten. Klas 650 Arion. Wow. Lex. Wynajmuję to i Sigma. Ten tu sieje, ten tu gra, ten tu gra. A, dobrze. O, tu sobie jadę. Wiem gdzieś. Patrzcie, ale dużo są. A ten mój to jest stary bizon. Stary. O, se umyję teraz przy okazji rzeczy. Mam brudnego całego tego Fenda.
A razem sobie podjadę z pługiem. Bo pług jeszcze czyści. To było dla żartu, jakby ktoś nie zrozumiał. Dobra, umyjmy najpierw ten trochę. Pełny zbiornik. Dobra, czysty? Jeszcze szybko, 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 szybko. Trzeba umyć. W 10%, brawo ja. Czy brawo moi pracownicy. W 10% to dużo jak na takie gigantyczne pole. Jest pracownik 400. Jo. Teraz czekamy, <laughs> aż to się wysypie do końca. O, przepraszam, odbiłem się. Czemu ja wysiadłem z tego? Już powiem dobrze. Jo, zobaczcie, jak to pięknie wygląda. Takie piękne ujęcia tu można zrobić. Taki New Holland. Jest wielki, gruby, pełny. Ile ma? 6, 6, 6, to co, zaraz sobie no 10. A, 9 jest. Ja chciałbym jeszcze zrobić. Bizon, ile ma? A, 40%. Odwiozę to do elewatora. Ale jak się jedzie do tego elewatora? Gdzie to jest? Gdzie? Gdzie jest ten elewator? Gdzie? Jezus, nie, gdzie jest ten elewator, bo ja go jakoś nie widzę. Tu? Tam? Tam gdzieś chyba. Tu gdzieś jest ten... To jest ten elewator chyba. Chyba, żeby G, C, H, T, T. To jest 2, 3, 9. C, I idziemy tędy. Tędy, tu. Jakby co, to będę się mocno instruować mapką, żeby dobrze jechać. To nie tu, nie, nie tu. Tu w prawo. Odwiozę to, póki mogę, póki mam co robić. Nie mam co robić, no. Najwyżej go tam zostawię i zjadę tędy. A czekajcie, czekajcie, ja jadę tak jak Borys, to tędy się jechało. No, ona chyba... Ta, dojeżdża do tej drogi, czekajcie.
Ta, dojeżdżę, co mogłem tam jechać? Ta, dojeżdżę. Kiedyś tędy jechałem, bo miałem zlecenie, ale totalnie nie kumałem, o co chodzi. Myślałem, że ja tam przy polu dostanę te maszyny i wynająłem bez maszyn, no i wtedy miałem mało maszyn. Gdybym nie skosił całego tego. Dobry klas nawet. Ale i to było właśnie śmieszne. Ale jakbym miał ocenić, to jeszcze chyba takiego kupię. Jestem ciekaw, ile on wart jest. Chciałem sobie kupić Xeriona. Xeriona? Tak, Xeriona. Pomocnik J ma prawie pełny zbiornik. Jedź go opróżnić. Patrz, niby szybki, ale to jest tak musi iść pod górkę, że nie jedzie wcale najszybciej. Musi być kąt przechylenia niczym na Zadrze w Energylandii. 90 stopni. Tutaj próbowałem Fendtem podjechać i nie podjechał. To jest ten elewator zbożowy. Tutaj w prawo. I tutaj do tego elewatorka. Dojechaliśmy jej. I na koniec musiało się coś wydarzyć. Musiało, po prostu musiało. I pszenica. Uuu, kontrakt jest już w 100%. Ile ja to będę robić? Uhu. 12. Dobra, teraz będzie znacznie szybciej jazda. To będę auto wyprzedzać. O co będzie? O kurde. No, prawie pełny. Jadę do tych pracowników, co mają prawie pełny zbiornik. O kurde. Obaj? O, ale fajnie zarzuca. I ten widzę już do rozładunku.
Myślałem, że nie. Bo kawałek jeszcze nie, jeszcze mógł jechać. Kurczę, mało kasy troszkę. No dobra, widzę na raz. <laughs> Co to jest? Co to jest? Nie. Nie jedź. Jedź, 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 jedź. Chłopie. Jesteś głupi. Zładowałem cię w małej ilości procent. I pojechał. Ta ile on ma? A nie wiem. Dobra, mało zostawiłem. Ten musi być. Już musi być, bo nagle widzicie. Tak nagle. Rozumiecie? Kurczę, ile on ma? O, już. Widzicie, widzowie, zdaje się, że to już na tyle. Upewnijcie się, że macie subskrypcję na moim kanale i cześć!